Yeah, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth.
Cześć, witam Was w kolejnym wywiadzie Babskie Gadanie w mojej telewizji Babskie Tabu TV. Dziś moim gościem jest Dorota, która jest właścicielką fantastycznego miejsca na warszawskiej Saskiej Kępie.
Cześć.
Dorota, powiedz trochę więcej o tym, kim jesteś i gdzie się znajdujemy.
Znajdujemy się w Busy Bee. <laughs> Busy Bee to biuro coworkingowe, które otworzyłam całkiem niedawno, tutaj rzeczywiście na Saskiej Kępie, w spokojniejszej, bliższej Gocławowi części Saskiej Kępy. Jestem architektem. Od jakiegoś czasu głównie architektem wnętrz. Oprócz tego jestem mamą dwójki dzieci, 5,5-letniej Natalki i 11-miesięcznego Kuby.
Dorota, tworzenie tego miejsca było spełnieniem Twoich marzeń tak naprawdę. Pełnisz w życiu, tak jak powiedziałaś, różne role, i te zawodowe, i te prywatne. Powiedz mi, czym dla Ciebie jest bycie sobą?
Bycie sobą to taki stan, kiedy mogę robić to, co uważam, że robię dobrze, w taki sposób, w jaki podpowiada mi serce, głowa. Mogę wyglądać tak, jak chcę, nie muszę się ubierać w stroje, które mi nie odpowiadają, których nie lubię. Nie muszę naginać się do żadnego szefa. W takim miejscu jak to, pracując na swoje, możesz rzeczywiście zbierać wszystkie laury, tak?
Dla siebie.
<laughs> To jest fajne.
A kiedy najmocniej czujesz, że jesteś sobą? Jakie to są chwile?
Wiesz co, ja chyba mam taką naturę, że ciężko mi sobą nie być. Czasem mi to przeszkadza oczywiście, ale tutaj czuję się tak bardzo swobodnie i to jest fajne. Poza tym tutaj mogę być też mamą i to jest też element tego bycia sobą, tak? Bo faktycznie był taki czas, kiedy nie pozwalałam sobie na to, żeby dzieci były w biurze, bo wydawało mi się, że to psuje taki profesjonalny wizerunek biura, że ludzie będą od tego uciekać, no bo w końcu twierdzę, że właśnie coworking to jest takie miejsce, gdzie możesz uciec od płaczu dziecka między innymi, tak?
Mhm.
I potem wrócić do niego i być stęsknioną mamą, stęsknionym rodzicem. I to jest takie fajne. Natomiast sama, mając tak maleńkie dziecko, bo Kubuś miał miesiąc, jak znalazłam ten dom i zaczęłam z nim coś robić, czułam się okropnie, zostawiając go w domu z nianią i uciekając na całe dnie, często do późnego, późnego wieczora do biura, tak?
W domu.
I rzeczywiście to, że Kuba i niania są teraz ze mną tutaj, w wyciszonym pokoju, powoduje, że mogę być bardziej sobą, bo mogę...
Wszystko to, co mówisz, brzmi po prostu jak jakaś taka bajka, tak? Jak ideał po prostu życia kobiety, która ma takie życie zawodowe, które daje radę połączyć z życiem osobistym, prywatnym, z rodziną. Powiedz, jak do tego doszło?
Co wreszcie sobie zaufałam. Chyba to jest klucz.
Dużo osób miało na mnie różne pomysły. Głównym pomysłem było to, że powinnam otworzyć własną firmę, powinnam zatrudnić ludzi i w ten sposób rozwijać skrzydła. I być może do tego dojdę też, być może to się stanie jakąś tam moją wizją. Natomiast na tym etapie ja nie chciałam być niczyim szefem. Ja chciałam partnerskich układów, fajnych.
Mhm.
Chciałam robić to, co lubię robić, czyli projektować, ale też i chciałam być w grupie ludzi, bo to mi było bardzo potrzebne, tak? Siedzenie w domu, patrzenie cały czas tylko i wyłącznie rzeczywiście na cztery ściany własnego mieszkania powodowało, że ja tego mieszkania nie cierpiałam. Miałam też dosyć bycia mamą, tak?
Teraz jest zupełnie inaczej, już osiągnęłaś takie.
Teraz jest zupełnie inaczej. Wiesz, teraz czuję, że właśnie wreszcie odrzuciłam wszystkie te pomysły na siebie, które podsuwali mi inni. Teraz wierzę, że to ma więcej sensu niż dostosowywanie się do pomysłów innych, a potem takie poczucie, wiesz, to nie moje, ja nie chcę tego robić, bo wtedy nie mogę tego serca swojego w to włożyć.
Mhm. No właśnie, mówisz dużo o tych powinnościach takich. Wiele kobiet tak się czuje, że one coś powinny, że coś muszą zrobić. Jaka jest twoja recepta na poradzenie sobie z tym wszystkim i pozostanie w zgodzie ze sobą?
Bardzo trudne pytanie, bo tak naprawdę ja też jestem taką osobą, która dużo sobie narzuca i często myślę, że coś powinnam i coś muszę. Pomagają mi mądre książki i mądrzy ludzie, bo staram się poświęcać temu trochę czasu.
Mhm.
Staram się uczyć od mądrzejszych od siebie. <laughs> Dużo jest takich, tak? I z jednej strony powiedziałam, że iść za głosem swojego serca, tak, nie dać się wrzucić w to, co myślą o tobie i narzucają ci inni. Tak, ale z drugiej strony ja bardzo lubię czerpać od innych, tak?
Mhm.
Czerpać to, co uznam za wartościowe dla siebie samej. I myślę, że to też jest takim elementem, który pomaga rozróżnić, co rzeczywiście jest moim lękiem, obawą przed tym, że coś się uda, nie uda, że wygląda, że ludzie pomyślą, jak mnie ocenią i tak dalej.
Mhm.
A tym, co faktycznie, co jest faktem, tak, co jest prawdą. Właśnie tak samo było też w tym momencie, kiedy byłam przed decyzją, czy wciągnąć, czy zabrać ze sobą Kubę i czy Kuba ma być ze mną tutaj w biurze, czy go ma nie być, bo właśnie ja czułam, tak, że ja nie powinnam, że biuro powinno być właśnie takie profesjonalne, bez dzieci, to tamto i owam, to wszystkim to będzie przeszkadzać i wszyscy uciekną, ale to uświadomiła mi właśnie moja coach Ania Kupisz-Cichosz, że Okej, ale sprawdź to.
Czy też mhm. Mhm.
Być może tak jest, jak mówisz, ale być może to są tylko twoje obawy.
Być może to się rodzi tylko w głowie.
Tak, może to się tworzy tylko w twojej głowie, sprawdź to. I rzeczywiście, jak to sprawdziłam, kiedy to się stało, okazało się, że faktycznie to były moje obawy, ale wcale nie jest tak, że powinnam czy nie powinnam, tak? Zrobiłam tak, jak chciałam, żeby mi było dobrze i nikomu to nie przeszkadzało w ogóle.
Powiedziałaś, że korzystałaś ze wsparcia coacha w jakichś tam momentach. Kto jeszcze daje Ci wsparcie? Czy co jeszcze jest Twoim wsparciem w trudnych momentach? Gdzie tego wsparcia szukasz?
Bardzo ważna jest dla mnie rodzina i chyba to jest kluczowe. Moja mama, mój mąż, moje dzieci ukochane. Moja coach absolutnie jest kołem ratunkowym i ona <laughs> wie, że od czasu do czasu muszę wysmarować jej takiego maila, jak już się nie mogę podnieść i ona wtedy wykonuje do mnie telefon, gadamy długo i później już wiem, co robić i jak się podnieść. Nie jest na pewno łatwo w różnych momentach, ale warto iść dalej. Też jedna z takich ważnych zasad, którym hołduję, to jest robienie jednego kroku naprzód. Tak? Staram się nie poddawać, zanim nie zrobię jeszcze jednego kroku.
Powiedz mi, jak myślisz, dlaczego kobietom w ogóle dzisiaj trudno być sobą i żyć w zgodzie ze sobą?
A tak jest?
Masz wrażenie, że nie?
No mam wrażenie, że nie, wiesz? To znaczy właśnie mam wrażenie, że jest dokładnie na odwrót. Mam wrażenie, że jest w tej chwili taki czas, kiedy coraz więcej osób, kobiet też, tak, rzuca pracę, w których właśnie nie czuły się sobą i zaczynają realizować swoje pasje i przekuwać te pasje w jakieś biznesy. I to jest piękne, więc właśnie wydaje mi się, że nadszedł czas, nadeszła taka era, kiedy wreszcie możemy być sobą i cieszyć się z tego, co robimy i czym zarabiamy, tak, a nie...
To jest piękne, co mówisz, bo ja przeprowadziłam tych wywiadów ponad 30. Chyba jesteś pierwszą osobą, która tak mówi w ogóle. Ale to cudowne, bo tak właśnie jest, tak.
No ale zobacz, co się dzieje, tak?
Tak, mamy ogromne możliwości dzisiaj.
Ile jest... Tak.
A powiedz mi tak już na sam koniec naszej rozmowy, co byś poradziła kobietom, które się wahają, które teraz szukają siły w sobie na to, żeby właśnie podążać za swoimi marzeniami, żeby być sobą, żyć w zgodzie ze sobą, być uważnymi na swoje potrzeby?
Myślę, że znów pojawia się temat mapy marzeń. Mapa marzeń to bardzo fajne narzędzie, czyli sprecyzowanie tego swojego celu i rozrysowanie go, rozpisania.
Przyglądania się tej mapie dość często, bo wtedy zaczynają się dziać rzeczy niezwykłe.
Magiczne.
Tak, dokładnie. Dzieje się magia, te rzeczy zaczynają się po prostu powoli spełniać. Pewnie to jest tak, że jak patrzymy na bardzo konkretne rysunki, konkretne cele, to po prostu motywuje nas to do bardzo konkretnego działania.
Mhm. Się bardziej namacalne się już wtedy staje.
Tak, tak, wiemy, co robić po prostu, tak? Więc jak to robimy, no to zaczyna się dziać tak, jak chcemy. To jest jedno. Ważne jest, żeby podjąć decyzję. Podjąć decyzję w sobie. To jest bardzo trudne, ale jak to zrobimy, to będziemy potem będziemy w stanie kolejne właśnie małe kroczki robić, tak? I to pomaga.
Czyli co? Rysujemy mapy marzeń, zapisujemy decyzje, podejmujemy te decyzje i działamy.
Dokładnie.
Dorota, bardzo serdecznie Ci dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.
Moim gościem była Dorota Bladowska-Bambot, właścicielka fantastycznego miejsca na warszawskiej Saskiej Kępie Busy-Bee, do którego serdecznie zapraszamy wszystkich freelancerów i osoby, które szukają wyjątkowego miejsca do pracy. A jeśli coś Was szczególnie zainspirowało albo macie jakieś przemyślenia, którymi chcecie się podzielić, to komentujcie ten artykuł, ten wywiad. Zapraszam serdecznie.
No funk in here, the beat way too smooth. Let's just do what we came to do. Just vibe with it, vibe with it, vibe with it, vibe with it. Cool, be cool. Just move with it.